Moje przyjście jest tak bardzo bliskie, ale niewielu przygotowuje się na nie. Wiele słów, wiele obietnic, wiele przyrzeczeń, lecz czynić mojej woli nie chcecie. Dzieci oporne, kochające marność, a nie chcące przyjmować prawdy, która ma moc przemienić. Jak długo jeszcze będziecie zwlekać? Jak długo żyć dla siebie, oporne dzieci? Dlaczego pokątnie narzekacie i nie mówicie sobie prawdy? Zatwardziały wasze serca i nie jesteście posłuszni memu słowu. Chcecie czynić dzieła moje bez znajomości mnie. Uciekacie przede mną od bliskiej znajomości. Obraliście ludzi i doktryny, a nie macie miłości mojej. I tak wasze plany realizujecie, a nie to, z czym ja posyłam do was ducha. Przebudź się, mój narodzie, i pokutuj z martwych uczynków i powróć do tego, co było na początku, abym nie zastał was śpiących, bo wielu myśli, że jest w mojej woli, a tak nie jest. Modlitwy, które do mnie zanosicie, nie są szczere. To wyuczone słowa. Nie ma w tym szczerego serca, nie ma złamania ani pokory. Przebudź się, mój ludzie, bo czas jest bliski. Amen.